Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku w ten poniedziałkowy poranek. Dzisiaj przyglądamy się Bitcoinowi, skupimy się na analizie krótkoterminowej. Rzucimy też okiem na jeden ciekawy wykres, jeżeli chodzi o dane on-chain i na końcu rzucimy również okiem na rynki tradycyjne oraz na D X Y. Także jeżeli jest to coś, co Was interesuje, jak zawsze zapraszam do oglądania. Proszę pamiętajcie, że wszystko, co usłyszycie w tym filmiku, nie jest poradą inwestycyjną, są to tylko i wyłącznie moje przemyślenia, a samo wideo ma charakter informacyjny. Dobrze, i może na samym wstępie zacznijmy od Bitcoina. Widzicie, że jesteśmy na czterogodzinnym interwale, e, na indeksie Bitcoina. No i jak widzicie, e, na dobrą sprawę od ostatnich dwóch update'ów wiele się nie zmieniło. Wciąż moim zdaniem przechodzimy przez ten impulsywny, korektywny ruch pięciu fali. Mm, wygląda na to, że w tym momencie zacznie napędzać się ta piąta fala. Y, Pamiętacie, w pewnym momencie omawialiśmy tutaj taki scenariusz, kiedy to do końca nie byłem przekonany, czy faktycznie ten pięciofalowy ruch nie jest po prostu naszym, y, trzyfalowym ruchem A B C, tak? Czyli A, B i C, co dokończyłoby naszą makrokorektę pięć trzy trzy, ok, jako, jako makrofalę A i od tego po-, punktu, od tego punktu mieliśmy A, B w tym przypadku i C. Tutaj jak patrzyliśmy na tą perspektywę prowzrostową w ostatnim odcinku jako możliwość, tutaj oczywiście wyznacznikiem tego, czy taki scenariusz wchodziłby w życie, byłoby to, czy Bitcoin byłby w stanie wrócić do poziomu siedemnaście tysięcy sto pięćdziesiąt, z tego co pamiętam, i oczywiście go przebić. Jak widzicie, na obecną chwilę na rynku nie ma wystarczająco volume i pary, by Bitcoin był nawet w stanie przebić poziom szesnaście tysięcy osiemset, tak? Wprawdzie utworzyliśmy tutaj bardzo fajny, bardzo fajny tutaj pattern, taką formację kontynuacyjną, tak? Horyzontalny trójkąt, y, który niejako powinien być kontynuacją ruchu, w którym jesteśmy. Y, Wczoraj wieczorem widziałem, że bardzo dłu-, bardzo długa batalia była tutaj z tą linią trendu, by wybić się tutaj ku górze. Jednak ostatecznie zabrakło volume, zabrakło momentum i zobaczyliśmy spadek z tej formacji w dół. Jeżeli dokonamy tutaj takiego małego pomiaru, to zobaczycie, że niejako cel techniczny w momencie utraty tego kluczowego wsparcia na tej dolnej linii trendu został tutaj osiągnięty, tak? Ten spadek był nawet głębszy niż spodziewany. Kiedy postawimy sobie Fibo, bazując na tym lokalnym szczycie, niespełna szesnaście tysięcy osiemset, który po raz kolejny z perspektywy tutaj takiej mini makro można powiedzieć, jest coraz to niższym szczytem, tak? Więc jest, są to negatywne tutaj statementy od Bitcoina. Jednak jeżeli wykorzystamy ten lokalny szczyt i ten lokalny dołek, postawimy sobie FIBO, zobaczycie, że tutaj niejako znaleźliśmy nasze wsparcie na poziomie pół F I B, tak? Czyli na naszym pięćdziesiąt procent retracement tool. Jest to bardzo często <clears throat> taki główny punkt, do którego cofamy się podczas korekty. I oczywiście bardzo często również z tych poziomów dochodzi tutaj do jakiegoś odbicia, tak? Pytanie tylko po raz kolejny, czy będzie tutaj wystarczająco volume na rynku, byśmy byli w stanie zobaczyć w ogóle odbicie z tego punktu. Jak rzucimy sobie okiem na nasz stoch R S I, nasze R S I na czterogodzinnym interwale, no widzimy, że zaczynamy tutaj być w tych dolnych, niedowartościowanych strefach i wydaje się być, że tutaj to odbicie jest czymś jak najbardziej oczekiwanym, tym bardziej nasza jednogodzinówka dopiero zaczyna swój wzrost. Ośmiogodzinówka też dochodzi do poziomów dolnych, dniówka wciąż jest tutaj wysoko, e, więc z perspektywy średnio długoterminowej wciąż będziemy zanosić się na jakąś większą korektę, tak? No ale rozmawiamy tutaj o tym interwale krótkoterminowym i co tutaj potencjalnie dalej może się wydarzyć. Wydaje się, że z krótkiego terminu spodziewamy się tutaj odbicia, które zresztą już widzicie, tak? I ten godzinny interwał już nam sugeruje to, jak zobaczycie na R S I, na stoch R S I i na ten, nazwijmy to, lokalny rajd, zobaczycie, że tutaj staramy się wrócić do tego poziomu trzysta osiemdziesiąt dwa, tak? szesnaście tysięcy dwieście siedemdziesiąt osiem. Moim zdaniem, jeżeli uda nam się wrócić i przebić ten poziom, ok, będzie to dość byczy statement, że będziemy starać się wrócić i po raz kolejny przetestować tą linię trendu, która była wcześniejszym naszym tutaj wsparciem, a teraz będzie naszym oporem. Także powrót Bitcoina w okolice szesnaście tysięcy czterysta nie byłby niczym nadzwyczajnym. Tutaj jak zobaczycie na tą perspektywę bardzo krótkoterminową, to tworzy nam się taka niedźwiedzia flaga, tak? Czyli taki sentymentalny rajd, sentymentalne odbicie po tym spadku. No i niejako tutaj w tym przypadku oczywiście siedemdziesiąt procent szans jest na to, że będziemy kontynuować ten trend spadkowy w dół. No ale pytanie, co, jakie będzie volume, tak? Wyznacznikiem tego, co się wydarzy dalej, będzie oczywiście tutaj volume. Warto podkreślić, że coś, co powtarzam wielokrotnie, że Bitcoin ma tutaj awersję do Golden Ratio.
Więc ja osobiście nie zdziwiłbym się, gdyby po tym rozegraniu tej niedźwiedziej flagi była tutaj troszkę głębsza korekta, do, dochodząca do golden ratio, bądź też nawet do poziomu siedem osiem sześć, tak? Na obecną chwilę, na obecną chwilę muszę powiedzieć, że no jest stagnacja na rynku, nie ma jakiegoś rewelacyjnego volume. Widać, że, że rynek też jest niezdecydowany. Bardzo było to wczoraj widoczne po shortach i longach, do czego przejdziemy zaraz. Jak zobaczycie sobie, włączyliśmy sobie volume, zobaczmy sobie volume, to zobaczycie, że przez cały weekend, widzicie, co się stało? Cały tutaj weekend, na dobrą sprawę już od dwudziestego czwartego mieliśmy wyraźne opadające volume, tak? Mieliśmy tutaj teraz volume sprzedażowe, godziny nocne, kiedy Azja nam się odpala, doszło tutaj do sprzedaży, tak? Kiedy rzucimy okiem na nasze średnie kroczące, jak wiecie, ja głównie lubię wykorzystywać tutaj dwudziestkę i pięćdziesiątkę E M A. Mm, przez bardzo długi okres konsolidacji w tej formacji trójkąta utrzymali, utrzymywaliśmy nasze średnie kroczące jako wsparcie i niejako wiele tutaj przemawiało za tym, że będzie faktycznie to ten pattern kontynuacyjny i wybijemy się ku górze, by testować ten liquidity pool. Z tego co pamiętam, on tam był dokładnie na, na poziomach siedemnaście, siedemnaście <clears throat> dwieście, o ile mnie pamięć nie myli. Gdzie on tutaj był? siedemnaście sto pięćdziesiąt, więc to był nasz główny cel w momencie, kiedy doszłoby tutaj do kontynuacji w tej formacji i do kontynuacji tego trendu, tak? Tego sentymentalnego trendu, w którym tutaj byliśmy. E, no oczywiście widzicie, no, że mimo tego, że wiele znaków wskazywało na to, że możemy się wybić ku górze, y, ta siła sprzedażowa, która tutaj pojawiła się w godzinach nocnych, e, w okolicach północy, pierwszej w nocy, <clears throat> czy w Polsce będzie to w okolicach pierwszej, drugiej w nocy, ona zepchnęła tą cenę bitcoina w dół, tak? W obecnej chwili widzicie tutaj z perspektywy godzinnej, że na dobrą sprawę pierwszy order book, który mamy, jest tutaj na właśnie blisko siedem osiem sześć, ale liquidity pool jest dopiero tutaj na piętnaście tysię-, piętnaście i pół tysiąca. Jak przejdziemy sobie, przejdziemy sobie na czterogodzinówkę, wygląda to bardzo podobnie. Co to znaczy? Oznacza to, że żeby, żebyśmy zobaczyli, y, nowe liquidity na rynku, mm, prawdopodobnie musielibyśmy zejść aż tutaj na dół do poziomu piętnaście tysięcy osiemset, piętnaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt, tak? Żeby zobaczyć wybicie nowego, nowych tutaj order, order booków, buy orderów Widzicie, że nie ma tutaj więcej liquidity pools. Tutaj był jeden, który został już wybity. Nie wiem, czy będzie to widoczne na ekranie, takie kreskowane, wykreskowane kre-, kreski. <laughs> I on tutaj został wybity i stąd też widzimy to sentymentalne odbicie, tak? Jednak widzicie, że w tej przestrzeni na dobrą sprawę nie ma nic. Warto powiedzieć, że w momencie, kiedy Bitcoin zacznie cofać się do poziomu Golden Ratio czy siedem osiem sześć, jest już to głębsza korekta, tak? Oczywiście tutaj jak rzucimy okiem na ten wykres, yy, z perspektywy takiej troszkę, mm, można powiedzieć, makro na tym czterogodzinnym, jednogodzinnym interwale, my chcemy, żeby cał, cały ten retracement, przez który przechodzimy, zrobił docelowo wyższy szczyt niż ten szczyt, tak? Nie chcielibyśmy schodzić na dół, testować tego dołka. To będzie ryzykowne pod kątem utraty wsparcia tego dołka. Oczywiście taki statement podwójnego dołka, potwierdzenie, że to jest nasz uklepany lokalny dołek z tej perspektywy jednogodzinnej byłby byczym statementem, tak? Jednak oczywiście wiąże się to z ryzykiem, że jak nie będzie wystarczająco siły zakupowej, <clears throat> możemy utracić potencjalnie ten poziom jeden F I B jako wsparcie. Ten knot tutaj i ten liquidity pool nie będzie dawał wystarczającego impulsu na odbicie, co oczywiście doprowadzi do tego, że będziemy potencjalnie testować poziomy piętnaście tysięcy sto trzydzieści trzy, piętnaście tysięcy i czternaście tysięcy siedemset. Oczywiście jest to perspektywa czasu. Na razie musimy zobaczyć, gdzie ten spadek się zatrzyma, gdyż, tak jak mówię, z perspektywy jednogodzinnej, a jest w okolicach dziesiątej godziny, godziny dziesiątej w Polsce, wygląda na to, że tworzymy tutaj tą niedźwiedzią flagę, która potencjalnie może jeszcze napędzić dalszy spadek z tej perspektywy, y, krótkoterminowej. Dobrze, zostawmy sobie w taki, to w taki sposób. Jak przejdziemy, tak jak mówiłem tutaj do Total Liquidations, to jeżeli śledzicie, to widzieliście w ostatnich dniach, że nasze dwudziestoczterogodzinne, y, liquidations na Bitcoinie, włączymy sobie Bitcoina, były w okolicach czterech milionów, trzech milionów, pięciu milionów. No tutaj mamy Total Liquidations na poziomie dwudziestu dwóch i pół, dwadzieścia dwa przecinek trzy miliona, tak? Także ten spadek, który tutaj zobaczyliśmy, oczywiście wybił też sporo, sporo graczy krótkoterminowych z planszy, gdyż tak jak powiedziałem, większość sygnałów tutaj wskazywała na to, że jednak możemy pomaszerować do góry. Minimum te poziomy właśnie siedemnaście dwieście, o których rozmawiałem, o, które omawiałem w ostatnim odcinku. Także jeżeli chciałby ktoś szerzej tutaj przyjrzeć się temu, to zapraszam do, <clears throat> przepraszam, zapraszam do obejrzenia wcześniejszego odcinka. Chciałem Wam jeszcze pokazać Bitcoin on-chain, wieloryby, ryby, szprotki. Chodzi tutaj oczywiście o ostatni holding, o ostatnią akumulację w ostatnich trzydziestu dniach. I widzicie, że tutaj na dole macie cenę, tak jak ona się zachowuje.
Zaś tutaj mamy takie pola wy, wy, wykreskowane dla poszczególnych posiadaczy bitcoina. I w tym momencie widzimy, że w ostatnich trzydziestu dniach dochodzi do tego, że wieloryby, może to już będą nawet krakeny, które posiadają od tysiąca do dziesięciu tysięcy bitcoinów, one mocno tutaj się wyprzedają, tak? Widzimy, że mamy tak, tak zwane zrzucanie toreb, <clears throat> zaś osoby, które to kupują, skupują z rynku, ewidentnie są to osoby, które mają mniej niż jednego bitcoina, bądź też między jednego a dziesięć bitcoinów, tak? I wydaje mi się, że cały taki proces na dobrą sprawę ma już miejsce od momentów, kiedy utraciliśmy tutaj ten poziom, o dokładnie ten poziom, dwadzieścia dwa tysiące, dwadzieścia dwa tysiące osiemset. Kiedy śledziłem te dane on-chain odnośnie akumulacji, odnośnie holdingu, widać, że od momentu, kiedy, że w zależności od tego też, na którą datę patrzycie oczywiście, bo one delikatnie mogą się od siebie różnić, jednak widać, że od momentu, kiedy Bitcoin stracił poziomy dwadzieścia dwa tysiące, mm, duża liczba wielorybów czy też krakenów powoli wyprzedaje swoje bitcoiny, tak? I osobami, które skupują ten dołek, są wyraźnie tutaj małe ryby, szprotki, jakkolwiek chcemy tutaj tych małych graczy nazwać, tak? W ostatniej bessie, z tego co pamiętam, w momencie, kiedy wybiliśmy ostateczny dołek, to właśnie te, te wieloryby, te krakeny, ci najwięksi tutaj posiadacze bitcoina, oni dokonali takiego ostatniego dumpu na rynek, by później w bardzo dobrej cenie odkupić tego bitcoina, tak? Także to jest też moim zdaniem coś, na co warto zwrócić uwagę, że w obecnej chwili ci, co mają kupić ten dołek, te instytucje, ci wielki, ci wielcy gracze w obecnej chwili nie są zainteresowani, by to zrobić, gdyż dane wskazują na to, że wciąż sprzedają. Dobrze, na samym końcu rzućmy sobie jeszcze okiem na rynek tradycyjny i na, i na D X Y. Dawno nie patrzyliśmy. <clears throat> Jak widzicie, sytuacja, sytuacja na S and P pięćset. Może zróbmy sobie z tego dzienny interwał. Także sytuacja na S and P pięćset jest następująca. Widzicie, że tutaj zobaczyliśmy ten wyraźny rajd. Osoby, które oglądały może wcześniej któryś odcinek, w którym ogl-, o-, omawiałem S and P, wiecie, że ja osobiście z perspektywy makro spodziewam się S and P wracającego właśnie tutaj do tej strefy, tak? Do tej strefy tutaj zakupowej. Moim zdaniem będzie to przedział między trzy tysiące czterysta a trzy tysiące dwieście.
Na obecną chwilę S and P wciąż porusza się w tym kanale spadkowym. I jak przyjrzymy się troszkę bliżej, to mimo tego, że zobaczyliśmy ten wyraźny rajd tutaj w ostatnim czasie, no wciąż niejako nie przebiliśmy tego wyraźnego tutaj <clears throat> kanału spadkowego, tak? Także bacznie obserwuję tutaj S and P, co się wydarzy i myślę, że tak naprawdę dla S and P kluczowe będzie, e, Q jeden dwudziestego trzeciego roku, tak? Także to jest coś, na co ja też patrzę w perspektywie tego, co może się wydarzyć na Bitcoinie. Nasdaq, Nasdaq, <clears throat> Nasdaq ma się troszkę, y, troszkę tutaj gorzej. Nasdaq po osiągnięciu swojego dołka tutaj trzynastego października wciąż stara się przebić przez te wszystkie poziomy wcześniejszego oporu, które wyznaczyliśmy sobie tutaj. Jednak również widzicie, że z perspektywy czasu wciąż jesteśmy w tym wyraźnym kanale spadkowym, który niejako, <clears throat> który niejako już tutaj uklepaliśmy sobie w zeszłym roku, tak? Na dobrą sprawę minął, no minął prawie że, <clears throat> prawie że rok. Tutaj na Nasdaqu wydaje się również, że mamy jeszcze możliwości spadkowe. W tym momencie od lokalnego dołka byłoby to jeszcze kolejne sześć procent, zaś od obecnej akcji cenowej byłoby to <clears throat> niespełna, przepraszam, siedemnaście procent, tak? Jeżeli chodzi o Dow Jones, Dow Jones ma się najlepiej, z tym, że Dow Jones jest pierwszy, jest tą, jest tym rynkiem tradycyjnym, tym indeksem, można powiedzieć, który już osiągnął cele, które ja sobie stawiałem, tak? Czyli wiecie, już miesią-, miesiące temu już wiedzieliście, że stawiałem na to, iż S and P, Nasdaq i Dow Jones będą testować swoje szczyty sprzed wirusa. Jak na razie tylko Dow Jones był w stanie to zrobić. Myślę, że jest, jest jeszcze szansa, że zobaczymy to samo na S and P czy też, y, na Nasdaqu, tak? Jednak widzicie, w momencie, kiedy Dow Jones był w stanie przetestować te, te szczyty, tutaj było, była utrata wsparcia, jednak momentalny powrót, y, powyżej tej kluczowych, tych dwóch kluczowych pomarańczowych linii, tak? One są bardzo blisko do siebie, y, blisko siebie. Zobaczyliśmy tutaj od tego momentu bardzo duży wzrost szesnastu procent, tak? I widzicie również, że Dow Jones był w stanie uciec tutaj z tego kanału spadkowego, w którym był. Także tutaj Dow Jones wygląda dość, y, byczo, muszę powiedzieć. Jeżeli chodzi o samo D X Y, y, rozmawialiśmy tutaj wielokrotnie o, o D X Y. Widzicie, że w tym momencie indeks dolara ma dość sporą korektę. Ogólnie od pewnego momentu, kiedy utraciliśmy tutaj wsparciem ten poziom sto dziewięć, widzimy korektę na dolarze. Wygląda na to, że nasz lokalny szczyt był ostatecznie tutaj na tym poziomie niespełna sto piętnaście.
Jeżeli dojdzie do korekty, <clears throat> jeżeli dojdzie tutaj do korekty D X Y, która może być napędzona jeszcze po posiedzeniu Fedu, które jest czternastego grudnia, y, oczywiście z perspektywy długoterminowej dla kryptowalut, dla Bitcoina będzie to bardzo byczy statement. Kiedyś przytaczałem Wam tutaj y, perspektywę długoterminową i niejako y, kiedy, kiedy dolar ma masywne korekty, Bitcoin idzie do góry, tak? Jest tak zwany, jest tak zwany inverse correlation, czyli odwrotna korelacja. Kiedy, kiedy dolar rośnie, widzieliście, co się działo z Bitcoinem, który spadał w dół. Także z perspektywy długoterminowej y, korekta na dolarze może bardzo pozytywnie i prawdopodobnie bardzo pozytywnie odbije się tutaj na Bitcoinie. Dobra, dziękuję za dzisiejszy odcinek. Jak zawsze mam nadzieję, że był on wartościowy. Jeżeli macie ochotę, podzielcie się komentarzem, zostawcie lajka, zostawcie suba. Ja Wam dziękuję, miłego dnia i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Hej!